Dobry wszystkim, z tej strony Luki. Dziś specjalnie dla was nagrałem przed chwilą komentarz do tej gry, którą tutaj widzicie teraz na ekranie. Jest to SWAT cztery, gra w trybie multiplayer na mapie Food Wall Restaurant. Jak widzicie, gram tutaj sobie w trybie zabarykadowani podejrzani. Nie muszę tłumaczyć chyba, o co chodzi, gracie w Koda Battlefielda, więc powinniście wiedzieć dokładnie, o, co trzeba robić w tym trybie. No moim zadaniem jest, ja tutaj gram sobie z suspect, czyli inaczej mówiąc podejrzanym. Moim zadaniem jest jakby wyeliminowanie wszystkich oddziałów SWAT. I tak, y, za zabicie y, danego przeciwnika jest jeden punkt, a za skucie pięć, za aresztowanie. No to jest taka różnica, która różni się y, troszkę od innych gier. Tutaj bardziej, jak widzicie, opłaca się skuć kogoś niż zabić, no bo więcej po prostu uzbieramy z tego punktów. Yy, ale może zacznijmy od tego, czym ja tak w zasadzie w ogóle tutaj gram, co mi to daje. Yy, więc tak, jeżeli chodzi o gro-, yy, broń główną, to gram sobie bronią o kalibrze dziewięć milimetrów. Yy, bardzo ją polecam, według mnie to jest zdecydowanie najlepsza broń w słocie, z racji tego, że ma jakby najmniejszy recoil. Yy, w porównaniu do tego recoilu z Colta M cztery A jeden i karabinku szturmowego G B trzy sześć S. Yy, no wiadomo, to ciut gorzej się sprawuje, jeżeli chodzi o skanowanie przez drzwi, ale daje radę naprawdę. Ja nie zamieniłbym w tej chwili na in-, na inną broń. Są jeszcze tam różne strzelby i pepperball, a no ale nie polecam go <laughs> stosować raczej na serwerze, y, publicznym, gdyż no, albo zostaniemy wywaleni, albo broń, którą będziemy używać, będzie po prostu zablokowana, bo w większości teraz serwery blokują te bronie, no bo są, mówiąc prościej, nubskie, no nikt ich nie stosuje. Nie wiem jak w V I P-ie, no ale tam chyba są jednak używane. Dalej, jeżeli chodzi o broń poboczną, no to ja używam sobie tasera. Y, zdecydowanie polecam ją dla osób, którzy, które po prostu lubią się trochę pobawić, no przycelować sobie w kogoś, sprawdzić swój skill. No naprawdę, jest, czasami sprawdza się lepiej niż spray. Z dodatków to używam sobie dwa granaty ogłuszające, jeden flash i jeden gaz łzawiący. No wszystko zależy od tego, kogo spotkam na publiku. Jeżeli maskę, no to wiadomo, rzucę flash bądź stun. E, jeżeli hełm, no to gaz lub coś, no lub też stun. No to jest taki, można powiedzieć, ekwipunek zbalansowany. E, no i do wyważania, no to używam, e, strzelby. Wiadomo, jest ona jakby zdecydowanie szy-, szybciej otwiera drzwi niż ten, niż przy podkładaniu na przykład takiej C dwa. No, tego też nie polecam stosować, bo zostaniemy raczej wyśmiani na serwerze.
Co dalej? A, ja jak widzicie, no używam sobie tutaj maski. No w hełmie nie potrafię grać, więc zdecydowanie preferuję maskę. Jak wiadomo, no flash będzie mnie dłużej trzymał, no ale na szczęście gaz i spray nie będą mnie jakby sięgać, no to to jest właśnie taka rekompensata.
Problem. Additional suspects seen on the premises. T O C to entry team. Suspects took an officer hostage.
No i w, analogicznie dla hełmu, jeżeli na maskę działa flash, to, no to na hełm nie, nie działa. Z kamizelek y, mam założoną lekką, no, co daje mi jakby większą swobodę i mogę jakby szybciej poruszać się po mapie niż w tej ciężkiej.
T O C to entry team. Entry team.
Zdecydowanie polecam ją właśnie używać na serwerach.
Suspect is fighting each other.
Większość graczy ją stosuje i naprawdę dla początkujących polecam ją również używać. A, no i właśnie, no w ciężkiej no to nejdy będą mnie jakby krócej trzymać, to jest granat ogłuszający mam na myśli, niż w takiej lekkiej. No ale mimo to ja wolę jednak tą właśnie lekką używać, co daje mi właśnie, znaczy szybciej się schowam po prostu przed granatem ogłuszającym, jak ktoś we mnie rzuci. Bądź też jakby szybciej skoweruję kogoś, kto będzie potrzebował jakby tej pomocy, no w taki w tanku, no to raczej wątpię, aby zdążył dobiec na czas i skowerować naszego partnera. No tutaj w teamie raczej gracze grają w ciężkich kamizelkach. No ale cóż zrobić, to każdy kiedyś zaczynał swoją przygodę ze SWAT-em. Ja akurat zacząłem ją półtora roku temu.
Entry team. High ground reports additional suspects are now on
No sama gra no już ma trochę lat. Powstała od dwa tysiące, chyba bodajże no, w dwa tysiące piątym roku. Miała doczekać się jakby kontynuacji, no ale niestety porzucono jakby projekt.
suspect arrested.
Twórca stwierdził, że nie, nie warto jakby kontynuować tej części, dlatego że już no, jest dość oklepany temat, że nie ma co nowego jakby dodawać, no jakby jeszcze tam miałoby zostać wprowadzone jakby SWAT pięć z zombie, no ale to nie przeszło.
Suspects are now on scene.
No i co, no, no i pozostaje nam tylko grać tutaj, no. Co prawda serwerów jest mało, no jeżeli liczycie na to, że będziecie mieć, tak jak w kodzie bądź Battlefieldzie, wyszukiwarkę serwerów, gdzie będzie wam pokazywać yy, około dwustu serwerów, jak nie lepiej, z pingami dwadzieścia trzydzieści, no to po prostu no, no nie liczcie na to. Pozostało tak jakby, no teraz serwery jakie to są, to takie bardziej można powiedzieć klanowe, gdzie yy, zostan-, no, zostali raczej gracze, którzy już grają w tą grę dosyć długo, no i ciężko będzie, jeżeli te, dla osoby, która dojdzie dopiero grę, znaczy zacznie swoją przygodę ze SWAT-em, będzie chciała coś zagrać, to naprawdę będzie ciężko na serwerze, no ale bądźmy w dobrej myśli.
High ground reports additional suspects are now on scene. An officer has been captured. Be advised, the suspects are taking prisoners.
No ja w tym filmiku dużo zbytnio nie pokazałem. Starałem się co prawda kuć, coś tam mam, e, zabijać, no ale przez te lagi niestety nie dało się zbyt nic więcej ugrać.
Entry team, be advised, additional suspects have arrived.
Aha, i jeszcze jedno, bo jak, jak widzicie w filmiku tutaj często zdarza mi się to, że zamykam te zielone drzwi takie od tam jak się schodzi po schodach, to ja po prostu te drzwi zamykam. I tak, pewnie zadacie pytanie dlaczego. Ano dlatego, że nieraz, jeżeli chodzi o mapkę food wall, to tak, SWATowcy, czyli oddział ten SWAT, respi się obok takiego samochodu SWAT.
Entry team, high ground reports additional suspects are now on scene.
I oni często mają jakby dwie drogi, żeby się dostać do pomieszczenia. Albo iść właśnie od głównych, czyli od tych pierwszych drzwi tam od wejścia, bądź właśnie iść przez, od strony Red Cara, czyli takiego samochodzi, vana takiego, który się tam znajduje, i właśnie przez te zielone drzwi.
Entry team, an officer has been taken hostage.
I motyw polega na tym, że właśnie jeżeli zamknę, zamknę te drzwi i ktoś je otworzy, to jak będę w kuchni, to będzie strasznie słychać, że tak powiem.
Entry team, we have a problem. Additional suspects seen on the ground.
Ktoś, kto używa słuchawki, to strasznie słychać te drzwi, jak są te drzwi otwierane i w ten sposób jakby zapobiegnę sobie pleców. A jak wiecie, to jest bardzo potrzebne, znaczy przydatne w, w grze, jeżeli na przykład mamy nieogarnięty dość team, który nie potrafi nam yy, zabezpieczyć pleców, no.
Entry team, that's blue on blue. Check your fire.
Często sobie właśnie zamykam drzwi przed sobą, znaczy za sobą, tak żebym właśnie jak w razie ktoś otworzy, to będę mógł sobie to ładnie wychwycić.
T O C to entry team, stay sharp. Additional suspects incoming.
I jak widzicie, w prawym górnym rogu mam kamerkę swojego kompana w teamie i dzięki temu jakby mam możliwość z perspektywy jego oczu zauważyć, co się dzieje na ekranie, w razie czego jak go zabiją, po prostu będę wiedział, co robić. To jest naprawdę przydatne, nawet jak czasami zdarza się tak, że zostanie właśnie zabity, to kamerka przez chwilę nie gaśnie i mam możliwość jakby podejrzenia tego, co się dzieje, czy dany wróg pozostał, czy jeszcze, czy wyszedł już z pomieszczenia, no.
Entry team, reports additional suspects are now on scene.
To takie właśnie takie małe myki.
Entry team, target I D.
Ci, co grają, to już znają pewnie, to jest, no, znają to bardzo doskonale. No. Mówię tutaj w tej chwili dla osób, które no, ciekawi ta gra, chcieliby ją bardziej poznać, albo dla osób, które dopiero zaczęły swoją przygodę ze SWAT-em i zastanawia ich to, co to tak daje i
Entry team, be advised, additional suspects have arrived.
co można z tym w zasadzie robić. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o wy- moje wyposażenie i taką ogólną grę, taki zarys. A właśnie, zapomniałem jeszcze powiedzieć o działaniu spraya na maskę i hełm. Więc tak, na maskę działa to bardzo krótko, na hełm znacznie dłużej, więc jeżeli chcemy kogoś skuć, yy, a mamy spryskaną maskę, no to pamiętajcie, musicie po prostu złapać szybciej kajdankami tą osobę.
High ground reports additional suspects are
Czasami zdarza się właśnie, że zbugujemy na przykład w drzwiach czy coś, że uda nam się złapać i skuć, no. Ja się nie wypowiadam, jak, na jakiej zasadzie to działa, no bo ta gra po prostu jest mocno zbugowana, no. Czasem złapie, czasem nie, przez drzwi. To już jest sprawa wyczucia.
An officer has been taken hostage.
No ale cóż, yy, widzę, że gameplay powoli się kończy. Ja będę się z wami żegnał.
Good job, entry team.
Jeżeli wam się filmik podobał, to subskrybujcie, komentujcie.
Suspect arrested.
Jeżeli chcecie dalszą kontynuację tej przygody ze SWAT-em na innych mapach, bo jest jeszcze kilka fajnych, ciekawych map do omówienia, no to po prostu piszcie, no ja postaram się podzielić mniej więcej swoją opinią na, tą, na ten temat, w jaki sposób ja gram, jakie są respy mniej więcej, co należy zrobić.
Additional suspects are now on scene.
No, ja wszystko postaram się jakby to nagrać i powiedzieć, tylko no mówię, no trochę mi gra tnie, no i przez to granie jest trochę jakby gorsze i gorzej jest coś ugrać, no ale myślę, że jakoś dam radę. Tak więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.
T O C to entry team. Stay sharp. Additional suspects incoming. T O C to entry team. This one's a goat rope. Head home.